Witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale Angi Style. Dzisiaj nagrywam dla Was, jak widzicie w tle jest pewien piknik. Otóż był to rajd galerii. Rajd rowerowy około 20 km. Jestem tu z rodzinką, bardzo fajnie się bawimy i chciałam Was właśnie zachęcić w trakcie lata, wakacji do takich aktywności jak rower. O rowerze był już odcinek, w związku z tym chciałam Was zachęcić, żeby brać udział właśnie w takich atrakcjach. Ja na pamiątkę mam plakietkę. Dostałam również czapkę, ale dzisiaj nie założyłam, bo zdecydowanie wolę swoją, jednak tamta jest, wiecie, taka Unii niezbyt dopracowana, no ale jak dają coś za darmo, to nie ma co się dziwić. Natomiast bardzo fajna traska, bardzo fajnie spędzony czas, także jeżeli Wy też macie okazję wziąć udział w jakimś rajdzie, to zachęcam Was do tego serdecznie. Ja już udaję się do domu, dlatego troszeczkę się oddaliłam. Po rajdzie było dla każdego poczęstunek, kiełbaska, bułeczka, woda, także wiecie, można było się posilić. No a teraz udać się do domu. My do domu mamy jeszcze 7 km, także jeszcze zostało nam troszkę pedałowania. Napiszcie, czy Wy również bierzecie udział w jakichś rajdach, czy już może braliście, czy może wolicie maratony. Jak to u Was wygląda? Oczywiście komentujcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej!